Witam w kolejnym moim nagraniu wideo, w kolejnym nagraniu związanym z iOS, tak, tak, dwadzieścia sześć. <laughs> Właśnie dowiedziałem o kilku paru rzeczach z internetu odnośnie tego iOS dwadzieścia sześć. Taką drogę, że tak powiem, osobny film oczywiście, ale taki dodatkowy jakby, nie? Zobaczymy jeszcze parę rzeczy, bo się dowiedziałem o właśnie kilku rzeczach. Mianowicie e, podobno można wyłączyć e, tą przeźroczystość jakoś, albo ją zmniejszyć. W ustawie, tak wyczytałem w, w internecie. W ustawieniach e, dostępności. Więc dlatego nie sprawdzałem. Więc ja mówię, zaraz zobaczymy to razem, ja patrzę razem to z wami. Więc zobaczymy. Ustawienia systemu i szukamy dostępność. Proszę bardzo, o. I teraz zobaczycie, co my to mamy. Ustawienia dostępności chcę wysyłać na powiadomienia, no. Pozwolić trzeba, bo, bo widocznie tak e, trzeba, bo, bo jest... E, ta opcja musi mieć powiadomienia, bo, bo tam są jakieś opcje tyczące się tych powiadomień, więc mm, dlatego musi mieć dostęp do powiadomień. Ale D N D mi się nie wyłączyło, nie. Dobra, i, i teraz zobaczymy. Voice over to nie, bo to jest synteza mowy od Apple'a, zoom, powiększanie, podpowiedzi, ekran i wielkość tekstu. To może tu. Pogrubiony, większy tekst, kształty przycisków, efekty w-, włączone, wyłączone. Zmniejsz przeźroczystość. Proszę bardzo, macie na tacy. Cyk. Proszę. I zobaczymy, jak ta przeźroczystość teraz wygląda. Ja cię. No normalnie mamy iOS osiemnaście dwa kropka zero. Teraz to wygląda normalnie jak w iOS osiemnaście. No więc jak kogoś to do, no nie do końca, bo, bo jest przyciemniony y, obraz. I ta przeźroczystość jest dalej chyba, nie jest to takie e, satynowe, tylko jest to takie, takie, no jakby ktoś nie wiedział, o czym mówię, satynowe, takie, taka, że nie satynowa, przepraszam was, przeźroczystość taka zamglona, o, jak w iOS osiemnaście była, tylko jest po prostu taka bardziej matowa była, nie, a tutaj jest taka bardziej gładka, o, nie? Ale jak widać, możemy tą przeźroczystość sobie do cyk wyłączyć, nie? Albo włączać. A widzicie, tak wygląda z tą przeźroczystością, a tak to wygląda teraz bez.
Tej przeźroczystości, ze zmniejszoną przeźroczystością, więc fajnie, nie? Bo jak widać, Apple idzie w stronę użytkownika. Bierz ten iPhone, ustawiaj co chcesz, jak chcesz i gdzie chcesz, nie? <laughs> Tak, tak, także to, to już nie ten sam Apple, co w iPhone sześć S, gdzie nie szło nic zrobić za bardzo, nie? Dobra. To to była, wyłączę sobie to, bo aby zostawię. Nie, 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 wyłączę. Bo mi ta przeźroczystość nie przeszkadza. O. Druga sprawa, o której chciałbym wam powiedzieć, to ten nowy App Store. Jak ja bo potrzebowałem wejść w App Store, jak go odpaliłem, to zobaczcie, jak wygląda teraz App Store. Jest on podobnie, to wygląda, mi się wydaje, nie, nie pamiętam zresztą, jak wyglądał App Store w iOS osiemnaście, ale no wygląda inaczej, bo jest to takie wszystko bardziej rozłożone w taki sposób czytelny, mi się wydaje. Nie? I mamy zakładki inne, bo teraz mamy, mamy dziś, czyli to się nie powinno nazywać dziś według mnie ta zakładka, tylko jakoś bardziej logicznie, bo dziś to jest po prostu strona główna. To takie propozycje różnych aplikacji dla ciebie to są, nie? No i mamy gry, no to mamy sekcję z grami, no to, to wiadomo, aplikacje i Apple Arcade, nie? Możemy sobie przejść do tej subskrypcyjnej usługi Apple Arcade, do tego Steama od Apple'a, nie? O którym mówiłem w poprzednim materiale. Jest też nowa aplikacja Apple Games, pamiętajcie o, o tym, nie? No i mamy jeszcze szukajkę, nie? Na samym dole. Możemy sobie tutaj przeszukiwać, przeglądać kategorie, wszystko, nie? To interfejs podobny mi się wydaje, tylko że ten interfejs to G U I, teraz nie wiem, jak wyjść z tej szukajki, <laughs> zamknę tego App Store'a i włączę ponownie. A nawet mi się to jak wybiłem to z ramu, to mi to dalej jest szukajka. Ja chcę z powrotem dziś.
Ja cię kręcę. To? Dobra, wróciłem. <laughs> Tam jest taki przycisk po lewej stronie z takim kwadracikiem, to to wrócisz. To się zamknie. No i pod ikonką awatara naszego konta Apple, to tutaj mamy właśnie Game Center. Na temat Game Center i Apple Arcade nie, nie będę filmów robił. Nie mówiłem w poprzednim filmie, jak nie mówiłem, to mówię teraz. No i tu mamy aplikacje nasze dodane do konta, no to to wiadomo. Tak. Tak, no na tym urządzeniu bądź iPhone'ie, bądź wszystkie w naszym koncie. Historia zakupów, yy, powiadomienia, zrealizuj kartę upominkową. To to sobie możesz też kupić taką kartę, z taki, taką plastikową yy, z logiem Apple'a, to się nazywa gift card i po prostu zdropać z takiego e, zdrobkę taką i zrealizować kod. Dostaniesz tam, nie wiem, dziesięć złotych, piętnaście złotych, zależy jakie tam wartości mają te karty. Dzięki temu nie trzeba podawać żadnych kart e, tym płatniczych. Do, do, dobre to na przykład dla dziecka, które chciałoby sobie kupić jakąś gierkę, nie? Google też oferuje takie coś w sklepie Play. Jeszcze mailem można taką kartę wysłać. A jak to działa, to ja nie wiem. Dodać środki do konta. No to można konto Apple podładować w jakiś tam sposób, prawdopodobnie zwykłą kartą, przelewem jakoś. Bo ja się na, na ten temat również nie, nie wypowiem. No i mamy niedawno uaktualnione. Więc tyle w temacie. Zamykamy. No i tak wygląda nowy App Store. Bardzo podobnie mi się wydaje, nie? Tylko że ten dolny, dolny interfejs się lekko odświeżył. Dobra. To byłoby tyle. Zamknę tylko. Co dalej? No to była ta przeźroczystość, teraz był ten właśnie cały, cały App Store. Chciałem jeszcze wam powiedzieć o czymś takim, co się nazywa właśnie podgląd, bo, bo ja was troszeczkę wprowadziłem w błąd, ale bardziej teoretycznie teraz powiem, niż, aniżeli praktycznie, bo Ja, no ja nie mam plików P D F, nie? Które mogłyby wyświetlić publicznie, bo ja nie wiem, czy instrukcja obsługi może być publicznie wyświetlona jako mo-, moje, moje, moja twórczość. Lepiej nie, nie? Prawa autorskie i takie tam różne inne rzeczy, więc musicie się pobawić samemu AirDropem, albo przez AirDropa wysłać, czy też MacBooka, czy z Maca jakiegoś plika P D F i się tam pobawić, albo po prostu mailem. No, przepraszam, mówię wam, mówię wam, że czasami mam takie przerwy, takie przerwy w mowie, nie? Gorszą mowę. Dobra, no dodam aplikację Podgląd mam w akcesoriach, bo ja sobie tam wrzuciłem. Nie, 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 w narzędziach. Podgląd. To jest właśnie ta aplikacja i to, to będziesz mógł sobie przeglądać pliki P D F i otwierać, nie? Albo utworzyć dokument. Jak klikniesz utwórz, to będziesz mógł sobie tutaj... E, o, tu mamy jakiś edytor jeszcze. Te ikonki. Mnie najbardziej, że tak powiem, denerwuje to w iOS, że ikony w niektórych aplikacjach ikony nie są opisane. I teraz nie wiesz, Bóg święty wie, co one oznaczają. Ta ostatnia na prawo, to wiem, co to jest, to jest <coughs> przepraszam, udostępnianie. Ale po prostu to od lewej, to, to, to nie wiem. To ten znaczek, aha, to jest rysowanie. Dobra, nic złego się nie stało. Nie, prywatnych plików lokalnych zapisanych czy w iCloud nie, nie mam, nie? Póki co, bo w przyszłości mogę mieć, no ale na razie nie, nie mam, więc nie muszę się bać. A to drugie to jest skanowanie chyba. Nie, to jest pole tekstowe? Nie, a to jest takie, taka ramka. E, to i to jest e, jakieś informacje na temat pliku. I to, to, to strzałka w górę to jest udostępnianie. Na przykład do Messengera czy do innej aplikacji. To się bardzo może tobie przydać, jak, jak to mi się zapisuje, bez tytułu, bez tytułu.
No ja to sobie potem później to wyrzucę, bo ja nie lubię śmieci. Mieć na, na telefonie, na komputerze tak samo. Dobra, to już poza kadrem oczywiście, po, po nagraniu. Muszę o tym pamiętać. Yy, mówiłem o tym, że yy, to, to jest taki edytor, bo i przede wszystkim czytnik P D F, nie? No jakbyś miał podgląd, to po prostu yy, podgląd, podgląd, no, podgląd aplikacji. <laughs> Mimo że, no, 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 troszkę mi się pomyliły wątki, przepraszam was za takie coś. No, jakbyś miał jakieś pliki, to P D F, to możesz sobie tam przejrzeć, tam wyedytować, podpis dodać, yy, odręczny, czy tam yy, różne inne rzeczy. Nie, ale pamiętajcie, jak masz starszego iPhone'a, to nie wszystkie funkcje mogą być dostępne, nie? Ja więcej na temat tej aplikacji. A jest jeszcze opcja skanowania dokumentów przy użyciu aparatu, przy użyciu technologii O C R. Optical Content Recognition, czyli optyczne rozpoznawanie zawart treści. Treści, bo recognition to jest rozpoznawanie, a content to jest treść po angielsku, więc dobrze mówiłem. Dobra. To to byłoby to. I teraz jeszcze o jednej chyba ostatniej rzeczy chciałem wam powiedzieć, a mianowicie o pewnym jednym bugu, który zauważyłem. Ten bug tyczy się klawiatury. Nie wiem, czy będę w stanie wam to wyświetlić. No, otworzymy forum, bo forum to jest publiczne, nie? Więc to, to wiadomo. Albo jakiś notatnik. Google Keep, bo ja w Google Keepie nie, nie, nie mam specjalnej treści prywatnych, także spoko. Tu macie taką klawiaturkę, taką zwykłą, jeszcze z iOS osiemnaście, nie? Bo tak wygląda, wyglądała klawiatura w iOS osiemnaście. Jak muszę zatrzymać. Dobra, jestem z wami z powrotem. Musiałem przerwać na pewną rzecz. No, no jak widać, ma, mamy klawiaturkę taką, a teraz otworzę wam notatnik od Apple'a. I tu e, to jest bia-, białe się zrobiło, bo jest no, pusty, pusta notatka. Chyba tak notatnik włączyłem, nie? Tak. Mhm. Pusta aplikacja, przepraszam.
O, widzicie? Tu macie taką klawiaturę, nie? Jest troszeczkę jakby taka mniejsza i troszeczkę no, no inna, nie? To pamięta jeszcze iOS osiemnaście, a, a to pamięta jeszcze, a to już pamięta dwadzieścia sześć. To tak jest taka bardziej e, bez cieni i taka bardziej płaska i przede wszystkim szklista. Teraz tego nie widać, ale bo jest białe tło i biała klawiatura, nie? A jak będzie czerwone tło jakieś albo jakieś inne na forum, to będzie widać, ale nie będę otwierał forum, bo ze względu na tam nazwy i inne tego typu rzeczy, nie? Wolę po, pustą notatkę pokazać, bo i otworzyć, bo, bo się da też to pokazać na notatkach, więc no, no i to byłoby tyle, nie? Ja, czy to byłby bug? No, no, no nie wiem, jak, jak to potraktować, bo to taki trochę wydaje się bug, ale nie, niekoniecznie to musi być bug, to może od czegoś zależeć, może to być kwestia e, zewnętrznych aplikacji, nie? Może one nie są dopasowane do iOS dwadzieścia sześć, do nowych bibliotek albo, albo do, do czegoś i, i, i po prostu one tak e, wywołują klawiaturę tą, z którą są kompatybilne. Nie? A, a, a może kompatybilność wsteczna może się pojawiła. No, no to, to trudno mi to powiedzieć, nie? Nie będę się nad tym rozwodził, bo to jest według mnie bez sensu. No, no to zamykamy. No, no to o tych czterech rzeczach, o których chciałem powiedzieć, to opowiedziałem, nie? Ta klawiatura właśnie, że jest różna, nowy e, App Store, po, po, później był właśnie ten cały... E, czekajcie chwilkę. No, jestem z wami z powrotem. Taki musiałem zrobić chwilę przerwy, bo chyba jakieś znowu niestety nie wiem, czy stali moi widzowie na pewno wiedzą, że ja choruję na epilepsję, więc czasami nowego napadu dostałem. Ale dobra, wracamy do tematu, bo już jestem z, e, z powrotem. <clears throat> No, bo powiedziałem wam jeszcze w tym takim aktualizacyjnym materiale o tych czterech rzeczach, nie? Na początku była e, <clears throat> ta przeźroczystość, jak ją sobie zmniejszyć, to potem była potem była ta aplikacja podglądu. Wspomniałem o niej, nie, do czego to służy. Jeszcze wspomniałem o nowym interfejsie w App Store i o aplikacji Podgląd, nie? Tylko że to bardziej w teorii, w teorii, aniżeli w praktyce, no. Tak podsumowałem ten dzisiejszy materiał, bo będę się z wami powoli żegnał.
Będą jakieś pytania, to piszcie, piszcie co tam myślicie, czy używacie już tej wersji systemu, nie? A i o tym, o tym bugu, o klawiaturze też wspomniałem, no to o czterech rzeczach. Tak jak mówiłem na początku, czyli nowe, jak wyłączyć sobie tą nową przeźroczystość, zmniejszyć ją, bo jak wiadomo, mamy osoby niepełnosprawne ze wzroku, z wzrokiem, nie? To może bez, ze zmniejszoną tą niepełnosprawnością, ze zmniejszoną tą przeźroczystością będzie im się lepiej korzystało. Później wspomniałem wam o nowym interfejsie w App Store. Dalej było, jak, jak sobie korzystać z tego e, z podglądu i na koniec o, yy, o tym, o tym bugu z klawiaturą, nie? No, ale kolejność może być inna oczywiście, bo to nie, według mnie kolejność jest nieistotna, nie? <clears throat> Jak ja się jeszcze czegoś dowiem e, ciekawego, wartego uwagi, to albo zrobię taki jeszcze jeden film, albo taki, tylko takiego posta, nie? <clears throat> No, to po prostu e, tyle, nie? No, bo jakby ten film, film miał trwać, nie wiem, dwie albo trzy minuty, to już chyba wolę zrobić kilka zrzutów ekranu i posta napisać na kanale, nie? <clears throat> Dobra, to tyle. Żegnam się z wami, do zobaczenia. Mówił Dawid Ćwikła. Cześć. Bo to o tym chciałem się głównie wypowiedzieć, o tym się wypowiadałem, więc tyle. Cześć. <clears throat> Jeszcze tylko wam taki update zrobię do tego filmiku, że natrafiłem na bardzo fajny film yy, od pewnego youtubera. Yy, nie wiem, czy można tak powiedzieć, yy, że ma na imię Mateusz. Yy, więc naprawdę fajny zrobił film też o iOS dwadzieścia sześć. <clears throat> I jeszcze ma zrobić film o takich, o, o trikach, o jakichś ukrytych funkcjach. Nie? Teraz y, pewnie się sobie pomyślicie, a pewnie nam podlinkuje i już nie będzie robił filmik, filmik o trikach, nie? Nie, o trikach to ja nie zamierzałem zrobić filmiku.
Więc po prostu takie to by było. No bo niespecjalnie ja tam to lubię robić filmiki o takich ukrytych jakichś funkcjach, bo, bo to, to, to po prostu moje filmy mają być tak ogólnodostępne i dla, dla każdego, a nie dla tak po prostu bardzo jakoś zaawansowanych y, osób, nie? No. Więc to, to sobie może podarujmy. Dobrze, chyba że to będzie naprawdę bardzo coś ciekawego tam, to zrobię te film podobny jak ten. Dobra, żegnam się z wami. Do zobaczenia już naprawdę. Siemka. Pozdrawiam was wszystkich. Cześć.